A tak właściwie to dlaczego miałbym rzucać cukier, skoro cukier krzepi, a jak krzepi, to znaczy, że będę mieć krzepę. No, taka sytuacja.
Aha, to widzę, że ten film idzie w tym kierunku, że będę cię dzisiaj ochrzaniał, bo mówisz głupoty, a dlaczego? To zostańcie z nami, bo zobaczycie, jak to robię i jaki będzie efekt.
Czyli będziecie mogli kibicować i już teraz stawiać zakłady. A tak naprawdę w tym odcinku powiemy Tobie na samym końcu, w jaki sposób rzucić nałóg cukrowy.
Ale na początku uświadomimy, dlaczego tak trudno, najtrudniej pozbyć się z naszego życia węglowodanów, słodyczy, wszystkiego co słodkie, ale nie tylko co słodkie, przekąsek typu chipsy i inne dziwne, wymyślne, wyprodukowane w fabrykach jedzonko.
No to w takim razie przejdźmy do merytoryki słodkiej, ale niebezpiecznej.
Pierwszą merytoryczną rzeczą, którą prosilibyśmy, żebyście zrobili, to walnięcie w kciuka. To jest najbardziej merytoryczne z całego wykładu.
To jest taka meryto.
Meritum!
Okej.
Walnij w kciuka, zasubskrybuj ten kanał, jeżeli masz ochotę oczywiście, bo bezduszne algorytmy YouTube'a wtedy podeślą ten film innym i na świecie będzie mniej uzależnionych od cukru. Tak sobie marzymy.
Coś Wam powiemy. Cukier nie krzepi. Jeżeli to jest dla Ciebie szokiem, to dobrze. Jednocześnie prosimy Cię, zrozum, że taką czujemy misję, żeby Ci to po prostu powiedzieć. Nie robimy tego po złości, nie robimy tego, żebyś po prostu nie objadała się M&M'sami czy innymi rzeczami, bo przecież sami byliśmy uzależnieni od cukru.
Tak, ja byłem, przyznaję się do tego, codziennie jadłem 2 pączki z różą, wypełnione cukrem, wypełnione różą.
Różą.
Przynajmniej tak to smakowało jak róża. I dzisiaj chcemy Wam pomóc, bo my całkowicie pozbyliśmy się już tego nałogu słodyczowego, ale widzimy, obserwujemy Wasze dyskusje i widzimy zapytania. Jest to chyba jeden z najczęstszych kłopotów, problemów w trakcie tego, co promujemy, w trakcie zdrowego niejedzenia. Także ten film pomoże Wam w tym.
Ja się cieszę, bo nie ma dnia, w którym przed moimi oczami nie pojawiło się by jakieś doniesienie albo o badaniach, które są w trakcie, albo o badaniach, które już są zakończone, które bezwzględnie podważają złe działanie cukru, czyli sacharozy na organizm człowieka. No bo przecież nie tak dawno nawet robiliśmy film na ten temat na YouTube, jest pod hasłem IBS, który mówił jasno, że ograniczenie czy wyeliminowanie, tam akurat ograniczano sacharozę, czyli cukier, powoduje w prawie 80% wycofanie tak uciążliwych objawów IBS. Czyli cukier działa bardzo źle na przewód pokarmowy.
No dobra, kilka zdań, dlaczego właściwie ten cukier, ta substancja, która jest ocieplana od tak wielu lat i właściwie bardzo często słodycze pojawiają się w charakterze miłości, prezentu, serduszek, dzieci i tak dalej. Do prostego powodu to ma wzmocnić przekaz, tak naprawdę ocieplić wizerunek toksyny, która uzależnia w 100%. A dlaczego? Słuchajcie, z prostego powodu. Cukier, węglowodany ogólnie można powiedzieć, po zjedzeniu powodują wyrzut dopaminy w Twoim organizmie, a co za tym idzie, dopamina jest to taka substancja, która oddziałuje wtedy przede wszystkim na ośrodek przyjemności, powodując, w skrócie oczywiście mówię, uzależnienie, przyjemność, ale taką przyjemność, która jest związana z nałogiem.
No i słysząc to, co mówisz, to niemalże się uśmiechnąłem, bo przypomniałem sobie te czasy, kiedy zatrzymując się na stacji paliw, kupowałem sobie jedno opakowanie M&M'sów i, nie, przepraszam, dwa opakowania M&M'sów. Te kolorowe kuleczki latały mi wszędzie po samochodzie. Ja byłem taki szczęśliwy, taki uśmiechnięty. No miałem wrażenie, że złapałem Pana Boga za nogi jedząc te kuleczki. No wtedy nie do końca zdawałem sobie sprawę z tych mechanizmów, które spowodowały, że tak naprawdę uzależniłem się właśnie od słodkiego, właśnie ta dopamina, o której ty mówisz, ośrodek, na który działają te same substancje jak narkotyki.
Tak. Tak, ale to jest dobry moment, bo znowu ja się przyznam, że no, wiele lat temu też nie uświadamiałem sobie, że jedzenie takich rzeczy jak chipsy, ta chrupiąca bułeczka, to chrupiące pieczywko, czyli wszystko, co ma węglowodany, wszystko, co w twoim organizmie rozkłada się i przekształca w glukozę, a co za tym idzie, oddziaływuje na ten ośrodek i produkuje dopaminę, powoduje uzależnienie.
Mhm.
Czyli słuchajcie, to nie tak, że to, co słodkie, powoduje uzależnienie. Wszystko to, co w twoim żołądeczku rozkłada się na glukozę, która pojawia się we krwi, a to powoduje wyrzut dopaminy i łechtanie tego ośrodka przyjemności przez dopaminę.
Czyli zobaczcie, jak to ważne, żeby zrozumieć z jednej strony szkodliwość cukru, no bo przecież trądzik, no bo przecież bóle brzucha, no bo przecież jakieś stany zapalne i różnego rodzaju problemy skórne, to jest właśnie cukier. No przecież zęby u dzieci widać ewidentnie, które dziecko je słodycze, które dziecko słodyczy nie je, no to mówi każdy stomatolog. Z jednej strony coś, co każe nam wręcz to jeść, czyli uzależnienie, ale z drugiej strony No przecież są badania, które mówią, że nie, no przecież cukier nie uzależnia, cukier krzepi, przecież no tak może u szczurków, ale u ludzi na pewno nie.
No Łukasz.
No to o co tutaj chodzi z tym cukrem?
No tak, generalnie zauważyliśmy taką debatę, dyskusję na przerzucanie się badaniami naukowymi na temat tego, że tak, cukier zdecydowanie powoduje uzależnienie, wręcz tak jak kokaina, pobudza te same ośrodki w podobnym mechanizmie, znaczy delikatnie różny mechanizm, ale podobne działanie, czyli dopamina powoduje działanie na ośrodek, tak, przyjemności i benz.
Ekscytację?
A druga grupa naukowców mówi, nie, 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 spokojnie, nie ma twardych dowodów, tak jak mówisz, te myszki może i tak, ale nie ma to przełożenia na dorosłych, spokojnie możemy jeść słodycze. Wszystko byłoby okej, gdyby ci naukowcy, którzy mówią, że słodycze nie uzależniają, nie mieli tutaj na fartuchach naszyte Nestle,
<laughs> Lion?
Lion, Bounty, Oreo i różne inne nazwy słodyczy.
Czyli jakby wy tutaj przetłumaczę cię, po prostu firmy, które produkują te wszystkie cudowne takie frykaski, kupują badania naukowe i to jest prawda.
Przepraszam, Łukasz, nie oskarżaj firm, oni robią to, mają misję po to, żeby udowodnić, że ich produkty po prostu nie szkodzą.
Misję mają.
Mówisz od razu kupują. Nie wierzę w to, że można zrobić coś takiego jak kupić badanie, podkupić naukowców i wymyślić sobie badanie, że na przykład słodycze nie powodują uzależnienia. To na pewno świat tak nie jest skonstruowany, jak myślisz, Łukasz.
Nie, na pewno mam nadzieję, że się za chwileczkę obudzisz i dojdziesz tutaj do nas, także zapraszamy Cię serdecznie. A prawda jest taka, że nawet zakładajmy dosyć odważnie, że to nie jest prawda, że cukier, słodycze uzależniają, to jak wytłumaczyć zachowanie i reakcję czy naszych pacjentów, czy nas jeszcze z tego okresu uzależnienia, gdzie sugestia odstawienia słodyczy wiązała się z takim potężną reakcją, no ale jak? Odrzucenie, no jak słodycze, przecież muszę, wręcz niektórzy się uśmiechają pełnym uśmiechem, no to jest niesamowite i
Mhm. Dokładnie, ale ważne jest, no bo od tego zacznijmy. Skąd ja mam wiedzieć, że ja mam problem ze słodyczami?
Tak.
Właściwie i powstała pewna skala, powstało kilka punktów, które pomagają uświadomić tobie, że zaczynasz mieć problem. I przelećmy te punkty, bo one są ważne i weźcie sobie karteczkę, długopisik i zapiszcie te punkty.
7 punktów.
Tak? I w takim razie zastanowimy się na tej podstawie, czy jest coś takiego jak uzależnienie, czy nie. No ta skala mówi jasne. Jeżeli 3 z 7 punktów będą odpowiedziane tak, no to tu jest problem uzależnienia od słodyczy i od posiłków wysokowęglowodanowych.
Drogi obserwatorze, obserwatorko, pytanie numer 1, na które chcielibyśmy, żebyś sobie odpowiedziała. Robisz to przecież dla siebie, to czy kiedykolwiek schowałaś przed kimkolwiek słodycze? Czy była taka sytuacja, że czułaś, że musisz gdzieś sobie na później schować, bo czujesz, że ktoś może ci albo zabrać, albo zabronić? Czy kiedykolwiek schowałaś przed kimś słodycze?
Tak lub nie. I przechodzimy do punktu drugiego. Czy kiedykolwiek nagradzałaś się słodyczami? Ale mówiąc słodyczami, mamy na myśli także chipsy, przekąski słodkie, różnego rodzaju frykasy.
Właśnie.
Czy kiedykolwiek nagradzałaś się słodyczami za ciężką pracę, za stres, za dyżur? Czy występowała taka sytuacja w Twoim życiu? Tak lub nie?
Trzeci punkt. Czy wydałeś więcej niż zakładałeś w sklepie na węglowodany, czyli na słodycze, przekąski? Czy był taki mechanizm, a może jeszcze jedno opakowanie, a może na później, a może zjem więcej, może się przyda? To był kolejny punkt.
I następny punkt, bo piąty, bo czwarty, wiąże się z tym Twoim poprzednim. Czy kiedykolwiek spóźniłaś się z tego powodu, że no musiałaś dokończyć gdzieś tutaj jakiś frykasek, słodyczek, z kimś jadłaś i z tego powodu się spóźniłaś? Tak lub nie?
Piąty punkt, przeczytaj piąty punkt.
Czy powinnaś ograniczyć słodycze, jeżeli w którymś momencie postanowiłaś i tak sobie powiedziałaś, czy powiedziałeś, że no chyba powinnam ograniczyć słodycze, przekąski, chipsy i tak dalej, lub ktoś z bliskich przyjaciół powiedział tobie, że wiesz co, wydaje mi się, że przesadzasz i powinnaś ograniczyć słodycze, no to tu już jest problem do rozwiązania.
Kolejny punkt, czy fantazjujesz na temat słodyczy węglowodanów? Tutaj dodam, że ani ja, ani Łukasz nie jesteśmy węglowodanami, także to się nie liczy. Czy myślisz pozytywnie, czy fantazjujesz na temat przekąseczek, tego co lubisz, jakiś może rogalik ulubiony? Tak.
No i ostatni punkt, siódmy. Czy zdarzało się dla odprężenia po ciężkim dniu wyluzować się słodyczem, jakąś słodziutką czekoladką, różnego rodzaju frykasami czy ptasim mleczkiem, które do dzisiaj w moim miejscu pracy w szufladzie jest, no bo dostałem na dzień chłopaka paczkę Ptasiego mleczka oddam w dobre ręce.
Dobra, słuchajcie, to jest te 7 punktów, 3 pozytywne lub więcej. No, trzeba, to jest już takie uświadomienie sobie, że warto byłoby powalczyć.
I teraz myślę, że warto zastanowić się nad kolejnym takim punktem czy elementem uzależnienia. Bo jeżeli faktycznie 3 z 7 jest na plus, no to tu jest problem uzależnienia prawdopodobnie w dużym prawdopodobieństwie, ale też charakterystyką dla uzależnienia jest to, że po odstawieniu danej substancji występuje zespół abstynencyjny czy zespół odstawienny.
Tak. No dokładnie, to są charakterystyczne objawy. Jeżeli zdarza się tak, że nie masz przy sobie słodycza lub z jakiegoś powodu, nie wiem, próbowałaś odstawić, jeżeli pojawiają się takie objawy jak niepokój, problemy ze snem, ból brzucha, nudności, ból całego ciała, to jest duża szansa, że trzeba zacząć działać, bo masz problem z uzależnieniem.
I teraz porównajmy sobie to z innymi elementami jedzeniowymi, na przykład boczek. No boczek jest dobry, boczek jest zdrowy, ale można też i go jeść w dużych ilościach. Ale no nikt nie chowa pod poduszkę boczku. No może zdarzają się takie osoby, to napiszcie w komentarzu, czy tak robicie, ale raczej to się nie zdarza jakby w tym aspekcie, w tym kontekście jak ze słodyczami. Z drugiej strony, jak na przykład ja dzisiaj kupiłem pół kilo fajnego boczku, no jeżeli nie miałbym go, no to pewnie bym, no brakowałoby mi tego jak elementu jedzenia, ale nie miałbym objawów abstynencyjnych, dlatego że boczek jako ten zerowęglowodanowy produkt nie oddziałuje w ten sam sposób na ośrodki dopaminergiczne, czyli tam, gdzie rodzi się uzależnienie.
Dokładnie, to jest ważne porównanie. I teraz chyba pora Wam pomóc, bo znamy już przyczynę, mamy diagnozę i pora teraz na rozwiązanie tego problemu. Oczywiście to nie jest proste, ale liczy się to, żeby zacząć i zacząć według tych wskazówek i jak się nie uda za pierwszym razem, zaczynać po raz kolejny. Do skutku, bo warto z tym nałogiem zacząć walczyć i wygrać z nim w którymś momencie.
Zwłaszcza, że średnio tak mniej więcej gdzieś tak słyszałem, szóste albo siódme podejście do rzucenia nałogu jest skuteczne, więc warto zacząć już teraz. A punkt pierwszy to jest właśnie świadomość, czyli to, co teraz my mówimy do Ciebie. Trzeba być świadomym szkodliwości, uzależnienia, z czym mamy do czynienia i to jest niezbędny punkt. Ja uważam osobiście, rzuciłem nałóg też tytoniowy, dzięki temu będzie o tym w którymś momencie film, ale bez świadomości jesteśmy taką owieczką prowadzoną na rzeź, bez myślenia, bez analizy. Musi być ta świadomość, żeby efekt był długotrwały, żebyś wiedziała, żebyś wiedział, po co to robisz.
Drugi ważny punkt, bądź najedzona, bądź najedzony. A myślę Mówiąc o tym punkcie, o prawdziwym jedzeniu, które sprawia, że jesteś najedzona i najedzony, czyli posiłki białkowo-tłuszczowe. To są posiłki, które sprawiają, że najszybciej się najesz, będziesz długo najedzona, będziesz długo najedzony i to daje przewagę w przetrwaniu tego nałogu i kontrolujesz przez to uczucie głodu.
Następny punkt. Znajdź jakieś inne źródło dopaminy w swoim życiu, inne niż narkotyk, czyli w tym przypadku słodyczy. Co to znaczy? To znaczy trzeba w życiu znaleźć pasję, tak jak my mówimy, można pięknie żyć, trzeba znaleźć pasję, znajdź źródło dopaminy. Co to może być?
I to wcale nie musi być skakanie ze spadochronem lub rzeczy, na które trzeba wydawać pieniądze.
Jasne.
To może być zwyczajny spacer z kimś, kogo lubisz, kochasz, szanujesz. Może to być zwyczajny, relaksacyjny jakby masaż, prawda? Może to być to. Słuchanie muzyki.
Jak najbardziej, ale dla mnie na przykład to było bardzo ważne w rzucaniu nałogu tytoniowego i słodyczowego było to, że po pierwsze rozwijaliśmy tutaj swój kanał, mieliśmy tą swoją pasję, ja też mocno, mocno zaangażowany byłem w research, czyli w szukanie badań, no była jakby kolejne zainteresowanie, no plus ta aktywność fizyczna, później doszło morsowanie, słuchajcie, to są te wszystkie elementy, które no są bardzo istotne.
Bardzo istotne. I teraz punkt czwarty. To jest punkt, który ja lubię. Wywal wszystkie narkotyki, które masz w domu, ale bezwzględnie. Wystaw kosz na środek i wywal wszystkie narkotyki, wszystkie słodycze, wszystkie przekąsy, wszystkie chipsy, wszystkie słodkie napoje, wszystkie napoje owocowe, wszystko, co ma węglowodany, wywal bezwzględnie do kosza. Nie ma możliwości, żebyś pozbyła się nałogu słodyczowego, węglowodanowego, mając pod ręką narkotyk. Prędzej czy później, w chwili zawahania, zwątpienia, kłótni, wkurzenia, niewyspania, sięgniesz po niego i wszystko poszło.
Dlatego tak ważne, żeby to wszystko poszło do śmieci, a nie poszło w pył czy w dym. Cała rodzina, całe rodziny, tak jak dzisiaj miałem telefon, gdzie pacjentka powiedziała, po pierwsze chciała się dowiedzieć, czy może wejść w zdrowe niejedzenie, czyli 16/8 LCHF, na co wyraziłem zgodę i usłyszałem, my całą rodziną w to wchodzimy.
Dlatego tu już jesteś przy punkcie piątym, że trzeba to zrobić całą rodziną, przyznać się, że masz problem, żeby te osoby, które z tobą mieszkają, z tobą są, no przecież one muszą być w tym, nie da się zrezygnować ze słodyczy, z węglowodanów, kiedy obok twój mąż, babcia, syn wcinają makaroniki, wcinają słodycze, popijają Coca-Colą i jeszcze na koniec dobijają się chipsem.
Wyznaj prawdę tak jak my, ja byłem uzależniony od M&M'sów i od palenia papierosków.
Mateuszu, ty byłeś od ponczusiów, także wyznajcie to przynajmniej przed sobą.
Od ponczusiów.
Jeżeli potrzebujecie wyznać to przed światem, to też jakby wykrzyczcie to, a płynnie wykrzyczcie się na zewnątrz, na słoneczku, no bo bardzo ważna rzecz jest taka, żeby spacerować, ale też nie unikać słońca, opalać się, produkować w ten sposób witaminę D, ale też przy okazji wyspać się.
Pomoże to.
Wyspać się, sen obniża kortyzol, dobry sen powoduje świetną regenerację organizmu. No po to jest wymyślony przecież.
Jasne. Ważne jest też, przynajmniej niektórzy tak lubią, mieć konkretny plan. Jasne, są różne osoby. Niektórzy robią tak, hurra!
Tak, na pochybel.
I na drugi dzień już nie jedzą słodyczy, ale większość jednak potrzebuje konkretnego planu, no bo to pomaga. I dostosuj ten plan do siebie. My nie damy tobie gotowego planu. Masz gotowe punkty, ale ten plan spróbuj dostosować do swojego życia.
I to mniej więcej to jest to.
I jeszcze ważny punkt, nie staraj się rzucać dwóch nałogów naraz. Jak próbujesz pozbyć się nałogu słodyczowego, nie bierz się nawet za nałóg tytoniowy.
To tutaj dodam, bo to jest wypracowany przeze mnie system. Próbowałem rzucać jednocześnie, nie dało się. Rzuć najpierw słodycze, przejdź w styl niskowęglowodanowy, zacznij kochać piękne życie, zacznij się wysypiać, obniż kortyzol i na końcu to będzie, uwierz mi, łatwe. Wisienka na torcie, rzuć drugi nałóg, najczęściej jest to nałóg tytoniowy.
No i sami widzicie, nie ma złotej tabletki, nie ma... To nie będzie łatwo, ale naprawdę warto. Nie ma cudownej tabletki, która sprawi, że nagle zaczniecie żyć pięknie, że nagle schudniecie, rzucicie wszystkie nałogi. Nie. Weź powiedz, ile tobie to zajęło tak mniej więcej ta walka z tymi nałogami?
Oj, od początku tak 3 lata. Idźcie w lata, a nie w miesiące, w tygodnie. Perspektywa długoletnia wam pomoże.
Dokładnie. Trzymajcie się, chodźcie z nami, rzucajcie te nałogi i pięknie żyjcie.